Siemanko z tej...
Worek.
What the fuck just happened?
Offline jesteś, weź się z nim zaloguj.
Ja jestem offline? Przecież mam normalnie Jcob chce zagrać z tobą w meczu w trybie współpracy.
No to wchodź, wchodź. Co za chore coś.
LOL. <clears throat> Dobra, w każdym razie siemanko z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z JNN, oczywiście ze mną jest Jcob.
No siemano wam wszystkim.
I nagrywam ten mecz po raz czwarty, trzeci.
No jakoś tak.
Możemy wam streścić nasze perypetie w trakcie tego spotkania.
Canarinhos rozpoczęli pierwszą połowę.
What the fuck?
Jestem pewien,
Gramy w niebieskich
Działa.
że obejrzymy dzisiaj dobrą piłkę.
strojach i tak przez chwilę nie strzeliłem.
Jakich niebieskich?
No gramy w niebieskich strojach.
Nie, gramy w żółtych strojach.
Wymanewrował obrońcę, będzie dobra sytuacja.
Co?
No, z tego miejsca można strzelać.
Chyba sobie kpić, gramy z Borussią, która gra w żółtych strojach, a my gramy w niebieskich.
Dobra wrzutka w pole karne może być groźna.
Nie, Borussia gra w białych.
Jestem pod wrażeniem jego interwencji.
Jak ja kocham Fifę, to jest niewiarygodne.
Ty mówisz poważnie?
Tak, i my gramy w żółto-niebieskich, a Borussia gra w cało-białych.
Gramy w niebiesko-białych z niebieskimi spodenkami i białymi koszulkami getrami, a Borussia gra w całkowicie żółtych.
Odzyskali piłkę w środku pola.
No w tych swoich normalnych, nie?
No.
Domowych. Wow, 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 wow.
Wow! Piąta minuta, Neymar strzela. To była bardzo udana niedziela.
No, więc może rozpocznijmy streszczanie, jak to się wszystko zaczęło. Więc wszyscy sobie z radością rozpoczęliśmy nagrywanie pierwszego spotkania.
Brawa w powtórce widać, jaki ma kunszt piłkarski.
Ja się zaczynam witać, Jcob się <clears throat> nie przywitał, bo w tym momencie nas rozłączyło po raz drugi.
Masz rację, jeszcze dodatkowo spryt, tu nie liczyła się siła, ale tak jak powiedziałeś, precyzja.
No więc z nadzieją w głosie rozpoczynamy drugie spotkanie, w którym
Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie.
<laughs>
klawiatura mi wykryła jako pad.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
I to po prostu było tak ciekawe, że ja nie wolę nie opisywać tego, jak się uczyliśmy na bieżąco sterowania klawiaturą.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Znaczy ty się uczyłeś, ja mi działało wszystko dobrze.
No tobie tak.
Czemu stoisz teraz?
Przecież żyję.
No to masz. Jak żyjesz, to masz. Ładnie, ładnie.
Fuck, nie to chciałem.
No a potem jeszcze raz nas przerwało.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
No i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy teraz i nagrywamy i prowadzimy 1-0.
No lepszy ryc niż nic. O ile to tu pasowało. Ale otwarci są strasznie, mam wrażenie, że straszne dziury zostawiają. No Jezu, n3jxiom, serio? Nexium! Nexium! Nie słyszę cię znowu. Cóż za wspaniałe połączenie to jest. Tracimy bramkę po tym, jak popełniłeś fatalny błąd. Chcę, żebyś to wiedział.
Że gram sam, taram tam, tam, taram, tarara, tara, ta, tarara, tam. Tam, taram, tam.
What the fuck?
<laughs> Słyszysz mnie czy nie?
Tak, słyszę.
A ja ciebie ani trochę nie słyszałem.
Ale teraz? Halo, Jcob, Jcob.
Nie, wcześniej, wcześniej. Wcześniej cię, jak straciliśmy bramkę, to cię w ogóle nie słyszałem.
Aha, my straciliśmy bramkę.
A to nie wiedziałeś o tym?
Miałem zacięcie, takie pierdut i jestem na środku boiska z piłką.
No to teraz jest 1-1, jest 16 minuta, tak ci tylko mówię.
A, no dobra, no to zaraz odrobimy.
Marco Reus. No, minął obrońcę znakomicie.
Ale nie ogarniam tej FIFA. Jakim cudem możemy grać w różnych strojach?
Będzie groźny, on potrafi wykorzystywać okazje, które się nadarzają zarówno w polu karnym, jak i poza nim.
Powiedz mi, bo ja tego po prostu nie pojmuję.
A jak widać, możemy.
Kiepskie zagranie i rywale wchodzą z autu.
Ach, FIFA, FIFA. Czym ty jesteś, że takie rzeczy nam robisz?
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Niczym. Ona
Czy to przypadek?
Paulinho.
nie egzyst...
Nie sądzę, n3jxiom!
Czy to wykorzysta? Strzela!
Wybijaj piłki, jak masz w takim momencie.
I będziemy mieli rzut rożny. Robert Costa!
No nie nie!
Piłka nadal...
Ja pierdzielę. Tylko mi samobuja brakowało. Do pełni radości w dzisiejszym dniu.
Świetnie interweniował na skrzydle, przejął piłkę.
You know, I just can't get no sleep. No, pyk! Dani Alves. I teraz Fred przy piłce.
No, dla takich chwil warto oglądać mecze.
Zabij Freda. No nie, no nie.
Czy to wykorzysta? Będzie
O,
Patrz jak
strzelał!
dobre!
szybko patrz!
Nie! Dobre! A, to teraz ja.
Uwaga!
Marco Reus.
No nie!
Ach, mało brakowało, a zdobyłby drugiego gola w
O, a jednak tak.
Patrzcie, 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 patrzcie na tą okazję.
tym spotkaniu. Świetnie znalazł się w tej sytuacji.
Nie tam! O, no tam.
Bramkarz po raz drugi nie dał się zaskoczyć. Gündogan. To jak kto, ale on jest prawdziwym konstruktorem tej drużyny.
Ja to tam. No i co mamy? Co mamy? Nadal jest 1-1, a coś to za dobrze na razie nie wygląda. Wcześniej jakoś nam na samym początku lepiej szło w meczu.
Celnie, niedokładnie i będzie out dla rywali.
Nagły spadek czasu Serio? <clears throat> Serio? Nie dość, że mi głos jeszcze siada, to miałem gałkę centralnie w prawo przekręconą.
Wznowiona rzut rożnego.
Trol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 .
No jak straciłem po tym bramkę, to... No ja pierdzielę, myślałem, że już gol, bo został tak sam.
Szansa! Przymierzył teraz z woleja.
What the fuck?
<laughs> Czy może mi ktoś powiedzieć, co tu się cholera dzieje?
Zdecydowany offside.
Nie!
Ja pierdzielę, <laughs> weź mnie tak nie strasz.
Dobra. Podaj dobrze tym razem, proszę.
Realizator prezentuje nam statystyki. Zobaczmy, kto więcej razy strzelał na bramkę.
No.
Ja podałem dobrze.
Marco Reus. To się nazywa krycie na raz.
La la la, trololol.
No, ja
A, Luis!
Obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę.
pierdzielę.
Tu, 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 n3jxiom!
No Paulinho, co ty taki nieogarnięty?
Jakub Błaszczykowski.
Stary, teraz, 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 teraz. Coś tu musimy wykombinować z tego. Nie, dobra, zrozumiałem przekaz. <laughs> O też.
O, dobra, widzę, oni też mają communication dobre.
Odzyskali piłkę w środku pola. Kult.
No, no, pięknie. I teraz, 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 teraz.
Dobrze zablokował przy linii bocznej.
Patrzcie, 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 patrzcie.
Fred.
Nie, Paulinho. A wyleci z tego boiska.
What the fuck się dzieje? Czemu oni zwalniają w momencie, jak piłka do nich podbiega?
Przejmuje na skrzydle.
Nie wiem, wiem, że teraz Luisem trzeba gonić. Patrz, jak go wyczyścił. Ale Aubameyang jeszcze.
Cudownie dograł.
Nie!
Czy Ilkay Gündoğan?
Ja pierdzielę.
O, chcesz rzucić z najniższej odległości?
Nieczysto uderzona piłka poszła w bok.
To jest to. Look at that body. Ah.
O!
Look at that body. Ah. Neymara. Ale znowu nie udało mi się zejść do środka. Ale daj mi do Neymara, jak będzie możliwość tego.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Czy będzie to
A fuck.
Ale... Co?
Powiedziałem, ach fuck.
<laughs> Dobra, mamy piłeczkę.
<laughs>
Dobra, coraz lepiej to wygląda. Neymar tam szaleje, więc trzeba z niego korzystać.
Ten, co sobie przez całe boisko przebiegł z piłką.
Thiago Silva. Neymar. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Wow, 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 wow.
A tam był faul, mi się wydaje.
Mam nadzieję, że dla nas.
Ewidentny sędzia przerywa grę.
No tak, a dla kogo?
No, to jest FIFA.
Będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy?
Dobra, rzucaj. Rzucaj to! I leci. No i jeszcze z daleka możesz urwać.
Wspaniała obrona, świetnie złapał tę piłkę.
No nie udało się. Oj, spokojnie, n3jxiom. Spokojnie.
What the fuck, ten Oscar.
Jacob. Jacob, co ty robisz? To cholery.
Czy to wykorzysta? To strzela!
Jest.
O Boże, myślałem, że to gol.
Nie trafia w takim momencie.
Nie no.
Błaszczykowski ze swoją fryzurą od roku 2011?
Nadal mamy remis w tym meczu.
No jakoś tak.
Neymar.
Ale źle przyjąłem.
Reus.
O, fuck.
Robert Lewandowski obronił, ale piłka na
Pięknie, bramkarz.
Nie ogarniam, co nam Cezar wyrabia w tym spotkaniu.
boisku.
Autentycznie, stary.
No ładnie, ładnie gra.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Czekaj, czekaj.
Paulinho podał celnie piłkę, stary.
Mogą kontratakować.
Zostaw to.
Remis w połowie meczu.
Nie! Nie! Tak się nie robi.
1-1.
To się nie stało.
Tak się nie robi.
Remis, ale rezultat mógł być zupełnie inny.
Ja.
Oczywiście, gdyby wykorzystali chociaż część sytuacji, pewnie mielibyśmy więcej bramek.
Troszkę przeważają.
Ale tych wszystkie chyba strzały zresztą zaraz zobaczę.
No, były takie. Chociaż troszkę mieli jednak w polu.
Ale większość z tych strzałów to chyba była wtedy, kiedy była zwiecha taka momentalna chyba.
No, dobra, gramy.
Za nami wymarzone 45
Ale to jeszcze to jest do wygrania bez problemu.
To jest na luzie jeszcze do wygrania.
minut meczu pięknej, ofensywnej piłki.
Obudziliśmy się w tej drugiej połowie w końcu, tylko że sędzia nas postanowił...
Powiem, że z przyjemnością się komentuje i ogląda. Chciałbym, żebyśmy mieli tę
Aj, to on mnie
Jak z buta dostałem.
przyjemność po zakończeniu tego spotkania.
trochę znokautował, panie sędzio.
No, może być groźnie. Robert Lewandowski.
Fuck, fuck!
Czy to wykorzysta?
Piszczu na szczęście to był.
Jakimś cudem broni. Jest okazja!
Nie wierzę, Lewandowski!
Co to...
Jednobramkowa przewaga.
Ej, co to była za bramka? Ja pierdzielę.
Jak to przeszło przez wszystkich?
Ale świetnie rozegrana ta akcja, piłka umieszczona celnie.
O, mógł chociaż zostać powtórkę, z chęcią bym to zobaczył.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym i padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Nie, bo mu wstyd za to, co strzelił.
Cezar.
Tak bramkarz <laughs> czai do tego.
Nie miał, żeby złapać.
Co to było?
Całkowicie nieudane zagranie.
To jest FIFA. To jest FIFA.
Dobra, do przodu.
David Luiz.
Pięknie. Aha, subcio. O to właśnie mi... Dokładnie o to mi chodziło. O stary, i teraz kontra.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Mocno, pięknie.
A to do mnie jest? Czemu ja znowu do siebie sam gram?
Nie wiem, bo widocznie lubisz. Aha, subcio. Super.
Z większości indywidualnych pojedynków wychodzi dzisiaj zwycięsko.
No, no.
Brawo.
Nie.
No już blisko pole karne.
O! O, góra, góra, góra!
Próbowałem, przysięgam.
No rado...
Czekaj.
Ale wysoko zagrana piłka do Hulka.
Do kogo, idioto? No przecież podawałem nie do tego, nie.
Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Popatrzcie, do kogo podałem. Do tego, który tam wybiegał. Widziałeś? Nie wiem, kto to był, ale...
Mhm. Wykryło mnie i koniec. FIFA wiedziała lepiej.
Lewandowski, czy to wykorzysta?
The fuck?
Nie. O Jezus Maria, taka szmata wpuszczona.
Jak?
Masz rację. Wygląda jak mopsik, ale zaliczył straszny kupsik.
Jak?
Wysyłamy to nagranie do oficjalnej siedziby EA. Patrzcie, co stworzyliście, skurczybyki! Ja na to wydałem moje pieniążki.
Neymar.
Wspaniałe. Zielone.
No, minął obrońcę znakomicie. Nie ma wątpliwości, będzie. Sztuczka techniczna piękna, ale co z tego, skoro stracił piłkę.
Aż sobie przykryję mikrofon nakrętką od podpicia.
Lala.
Z tych emocji.
Przytomne wybicie przez obrońcę głową.
Może to żeś zakoksił?
Fatalnie, daleko od bramki.
Na trybuny poleciało?
Nie takiej gry i nie takiego dopingu oczekiwaliśmy.
Dzisiaj jest czas, żeby pójść do domu.
Czemu jest porównanie strzałów Luisa Gustavo z Robertem Lewandowskim?
Odzyskali piłkę w środku pola.
Bo Gustavo jest snajperem profesjonalnym. <laughs> Nie interesuj się.
No i przejęli w ostatniej chwili.
To jest FIFA, w której Lewandowski nie miał spalonego, przebiegając przez całe boisko.
Ma wsparcie od kolegów z zespołu. Czy to wykorzysta?
O ty skubany.
No, będzie gol? Brawo, gol!
Jeszcze będzie mi fikołki robił.
W tej sytuacji jedyne, co mu pozostaje, to modlić
Ta.
Nasz entuzjazm jest morderczy, to wam mogę
się o szybki koniec meczu.
Albo w tym czasie pójść do kina.
zagwarantować.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
Nie no, mi się teraz świetnie już gra. 4-1 dla przeciwnika? Kto by nie chciał w takiej sytuacji się znaleźć?
Jakub Błaszczykowski.
Szczególnie po takich pięknych golach.
No.
Robert Lewandowski. Czy to wykorzysta?
A, no super.
Uderzenie? No, gdyby nie on, byłby gol.
Ja pierdzielę.
Dawaj, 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 dawaj. Puść to jeszcze. Dobrze. Nie wierzę! Nie, nie, to się nie dzieje naprawdę, powiedz.
Jakub Błaszczykowski. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Masz.
Marcelo.
Super Nexi.
Zobacz, Włodek, z jaką łatwością dobrze się pokazał. Będzie strzelał, no i nie ma bramki.
Nie wiem, czy mnie obił, czy nie, no ale...
Jeżeli chciał dobrze strzelić, powinien szukać miejsca na oddanie strzału lepszą nogą.
Nie, na szczęście.
Lewandowski.
Brazylia, co?
No.
Neymar. Ależ wysoko zagrana piłka do Hulka.
O!
Ależ
No
Jak mnie
piękne
jak on,
wyczyścił.
wejście ślizgiem dotknął piłki w powietrzu.
kurde, blaszka się może nie przepychać? Przecież Hulk ma taką wielką dupę, że tam bym się mógł na luzie przepchnąć.
Marco Reus. Nie ma przerwy. Słuszna decyzja arbitra.
Aha, ja faulowałem. Spoko, nie zauważyłem nawet.
Będzie rzut wolny.
You know I just can't get no sleep. Nie, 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 nie.
Przejął piłkę na połowie rywala.
Jest spalony na szczęście.
Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję. Spalony.
O fuck!
Myślałem, nie wiedziałeś, że to się podam?
No, nie za bardzo. Tym bardziej, że jak w takich podaniach to oni stoją jak kołki.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Ale dobra, coś idzie, coś idzie.
No, gdyby sekundę
Przegrywamy 4-1.
Tak, chyba pod naszą
później ruszył do
<laughs>
połową.
atak spalony. No i mamy informację na temat spalonych w tym meczu.
Ale popatrzcie, przynajmniej mają więcej spalonych.
No, jest pozytyw.
Jak już takie strzały oddają z tak daleka, to jest źle, nejxiom, jest źle.
Mogą sobie pozwolić na takie nieudane zagranie jak teraz, bo przecież prowadzą.
Ja też taki oddam.
No, w naszym przypadku byłoby to raczej
Idealnym rozwiązaniem.
niewskazane.
Spalony.
Nie potrafimy wygrać ani jednej główki, nie?
Sven Bender. No, widać jak bardzo jest wytrzymały.
To prawdziwa podpora drużyny.
No, może teraz jakaś bramka.
Burke może dośrodkować.
Nie.
Nie. Zrozumiałem przekaz.
Luis ma prawdopodobnie połamane obie nogi. Nic się nie stało, panie sędzio.
Ale walczą o piłkę.
Nie odgwizduj faulego.
Świetnie się ustawił
Faulego. Faulu.
<laughs>
Piłkę.
<laughs> Weź, stary, jest za późno, ja The Walking Dead.
Nazwij ten, proszę, nazwij ten odcinek, nie odgwizduj faulego, nie.
Wydawało się, że a jednak przejął.
Sędzia, nie odgwizduj faulego, proszę.
No i piłka wyszła poza pole gry. Będą mieli szansę, będą wykonywali rzut rożny.
<laughs> Co za słowo. Sędzia, ale nie odgwizduj faulego, super.
Coś niesamowitego. Piłka po strzale odbija się od obrońcy i trafia do siatki.
Ja tam faulego widziałem. <laughs> Się tam przepychał między.
Ale dzisiaj ma dzień.
Fauli.
Jego trzeci gol.
Jest.
Kapitalnie. Hat-trick.
Znakomicie wyskoczył do tego podania i nie dał najmniejszej.
Kosy lecą.
Faulenko!
Nie wiem, czemu
Wyślij
Faulego.
zwleka ze zmianą, przecież ten zawodnik
faulego. Wyślij faulego potem.
<laughs>
najwyraźniej jest zmęczony.
Co ja chciałem powiedzieć Faulego?
Patrzcie, jak go z faulego.
Ślizgiem dotknął piłki w powietrzu.
No faulował go, nie?
Paulinho.
<laughs> To się skróciłeś.
<laughs> Jak po angielsku chciałem.
No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki.
Faulego.
No nie tylko efektownie, ale efektywnie.
Nexium, nowe T. Od teraz.
Nowy slang Faulego.
Dobrze, przebił się.
Ej, stary, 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 podaj, sweaty!
Jest okazja!
Albo dobra, nie.
Jest gol!
Ale teraz robimy tyle cieszynek, że oni nie wyrobią.
No czekaj, dobra. Nie, mi przestał.
Ja biegam w kółko z tym.
Można powiedzieć, że nie zasłużyli na tę bramkę z przebiegu gry, no ale ją strzelili.
Szpakowski mówi, że nie zasłużyliśmy na bramkę.
W futbolu najistotniejsza jest
Nie zna się skurczybyk.
<laughs> Nie, no gdzie tam?
skuteczność.
5-2 jest. Nie zasłużyliśmy.
Sven Bender.
Faulego!
Łukasz Piszczek.
Faulego?
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
Fauluję go, faulego.
Faulego, to brzmi jak, nie wiem, jak jakiś Lego Technik albo coś takiego, Faulego, taka nowa wersja Lego, albo coś.
Polish English by Next. W ogóle widziałeś, że będzie film o Lego?
Co? Jaki film o Lego?
No, film o Lego. Dosłownie o Lego.
Ale co, że jakieś dziecko sobie składa klocki i co?
Nie, Lego. Lego będą mówiły i w ogóle.
Spalony.
Jakaś tam historia jest wymyślona.
A, to ja takie chyba nawet Bionicle gdzieś jeszcze mam na kasecie VHS.
Ale no nie, takie Lego, że prawdziwe Lego.
Nic nie rozumiem, jestem po prostu za bardzo zażenowany tym spotkaniem. Ja pierdzielę, Luis, czemu ty główkujesz do tyłu?
A.
Czy to wykorzysta?
O, kolego, ja bym podał jeszcze raz.
No teraz mają szansę.
O!
Co za frajer.
Brawa dla bramkarza, przytomne zagranie, znakomicie wyszedł i zażegnał niebezpieczeństwo.
Patrzcie, patrzcie na tą bramkę, co teraz będzie. Podaj mi.
Ale muszę to wpisać piłkę.
Robert Lewandowski.
Ciągle przypominam, że ja gram w innych strojach niż Jcob.
Ach, wydawało się, że będzie bramka.
No, to swoją drogą, że wiesz.
Piękna obrona.
Mogłeś zrobić rajd.
Dawaj, uwolnij mnie.
No ale co ty, sędzia gwizdże.
5-2. Takim wynikiem kończy się dzisiejsze spotkanie.
No, dzisiejszy odcinek mi się bardzo podobał.
No mi też świetny był.
Ta faulego i w ogóle...
Imponujący wynik i całkowicie zasłużony.
Fauli ogólnie.
Gra do jednej bramki.
Faulego.
Nie ogarniam.
Dziękuję bardzo. Kończymy. Dziękuję Ci, Bolku,
Do.
Dobra, to by tyle w tym kolejnym odcinku.
za wspólny komentarz.
Ten był naprawdę niesamowity, energiczny i w ogóle super.
Żegnamy się z Państwem.
Ja się z wami żegnam, ze mną był Jcob.
No siema na razie.
No i na razie, cześć.